To nie pora na sandały, święta prawie już nastały. W K F D zestawów wiele, wszystko dobre w super cenie. Ho, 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 ho!
Siemanko, seria Wagon Merytoryczny. Dzisiaj e, ciągi i wyciskanie po ostatnich nieudanych maksach, e, bezpośrednio zaraz po fazie objętości, co w sumie nie miało prawa się udać. Wychwyciliśmy parę błędów i co należy wprowadzić do Klaudii planu, żeby wywindować e, jej ciągi. Brakowało nam tam na pewno góry, brakowało e, rack pulli, których nie wprowadzaliśmy. Była wysoka objętość po to, żeby nauczyła się trzymać pozycji od samego początku. Natomiast jeżeli chodzi o ławę, jest tam magiczna bariera pięćdziesięciu kilogramów, której nie może przełamać, a ja z kolei kazałem jej zapomnieć o ciężarze czterdzieści siedem i pół. Ona się uparła, uparła się na czterdzieści siedem i pół, ale ma zrobić, ma zrobić pięćdziesiąt.
Ale mnie osłabiasz dzisiaj. No bo ja muszę stopniowo, wiesz, a nie tak jak ty to chcesz od razu, no.
Nie, ma być pięćdziesiąt i tyle. Także dzisiaj e, ustalimy sobie, co dalej w planie, jakie zmiany w planie.
Bez sensu.
Zobaczycie sobie, jak powstaje plan e, dla Klaudii i przeanalizujemy ćwiczenia, które będziemy wprowadzać w nowym planie.
To nie było tak, że ja chciałam robić maksy, tylko powiedziałam, skończył mi się plan sześciotygodniowy i na to Grzegorz napisał, dobra, to przyjdź, zrobimy maksy.
Nie. Dobra, zaczniemy sobie od y, wyciskania. Jeżeli chodzi o ciężar pięćdziesiąt kilogramów, <laughs> on się na dole zachowuje jak przyspawany. Dlatego wprowadzimy sobie wyciskanie pin press, e, czyli od tego sticking pointu, gdzie ona ma problem, czyli będzie to zaraz bezpośrednio, powiedzmy dosłownie z pięć centymetrów nad klatką, będzie to pin press. Dodatkowo użyjemy sobie do tego gum oporowych. E, to będzie jako ćwiczenie główne, czterotygodniowe. Chciałbym, żeby robiła go w chwycie biakromicznym przez cztery tygodnie, dwa tygodnie potem robiła go w wide grip i dopiero po tym wszystkim sprawdzimy, jak ten wynik mm, i o ile w ogóle pójdzie nam do góry, a myślę, że powinien pójść, bo pozycja jest dosyć ładna, stabilizacja sztangi jest dosyć ładna. Dobierzemy sobie jeszcze teraz aktywację po wstępnej analizie samego wyciskania do kilogramów czterdziestu, czyli teraz bez rozgrzewki, sama sztanga, lecimy do kilogramów czterdziestu, potem dobierzemy sobie aktywację i przejdziemy do ćwiczenia pin press z gumami oporowymi. No, aż się rozgadała.
Ja się dopiero teraz dowiaduję, jak będzie wyglądać mój plan, także jestem e, przerażona tymi tygodniami, co będą.
Na razie pusty Excel zwykły. Tu sobie będę tworzył, e, myślę, czterodniowy plan, czyli dwa dni treningu, dzień przerwy i dwa dni treningu. Opierający się właśnie o to, czego nam brakuje teraz w wywindowaniu swoich maksów.
Po prostu kombinuję i udaję, że pracuję.
Dlaczego dwa na dole? Dlatego, że im Klaudia bardziej zbliża się do maksów, submaksów, tym ma problem z zachowaniem pauzy na dole. Można jej powtarzać, a ona i tak robi z odbicia. Ja bym tu złapał o palec wężej. Dlaczego palec wężej? Dlatego, że zejdź na dół.
W momencie, kiedy ona jest na samym dole, o, teraz schowała, ale jeżeli ona maksymalnie zepnie najszerszy, zepnie najszerszy, to tworzy nam się taka linia, czyli łokieć nie jest bezpośrednio pod nadgarstkiem. Dlatego w jej przypadku y, złapać sobie palec wężej. Poza tym, jak mówiłem na początku odcinka, a znowu mnie nie słuchała, chciałbym, żeby ćwiczenie to odbywało się na chwycie biakromicznym, czyli ciut szerzej od barków. Wężej złap.
Złapałam wężej.
Jeszcze. Mówiłem o chwycie biakromicznym, Klaudia.
No dobra, no ale to jak można się...
O! O!
Tak wąsko chcesz? Aż tak wąsko.
Tak, chcę.
Wcześniej mówiłeś, że o jeden palec tylko.
I zobaczcie sobie teraz, gdzie jest pozycja łokcia, a gdzie jest pozycja nadgarstka. Jak one ładnie pod sobą pracują. Zapewne widzieliście teraz, jak zwężyliśmy troszeczkę chwyt i zachowuje się jej łokieć do nadgarstka, czyli znajduje się bezpośrednio pod nim. Przez to to ramię siły jest troszeczkę skrócone, a jak ono jest skrócone, to ona jest w stanie wygenerować większą siłę, jednocześnie wydłużając tor ruchu sztangi, co jest nam potrzebne, bo potem jakby ten tor ruchu sztangi skrócimy przez szerszy chwyt, ona będzie w stanie wystartować tą sztangą z dołu, nie będzie miała tego uczucia, że sztanga jest przyspawana do klatki. Ciężar trzydzieści siedem i pół kilograma i trójeczka. Klaudia w ogóle przypuszczam, że jak jej dzisiaj nie pójdzie, to będzie się wymawiała tym, że miała dzisiaj egzamin z prawa jazdy. Egzamin oblała wręcz wzorowo, bo Klaudia, powiedz, co zrobiłaś?
No co, no wjechałam na krawężnik przy zawracaniu na wstecznym. Także no, zdarza się, nawet najlepszym, nawet Grzegorz. Grzegorz w ogóle nie patrzy jak jedzie, tylko widzi krawężnik, trawa, on jedzie, nie? Także
No, ja mam, wiesz, to znaczy miałem <laughs> Lincolna, więc ja nim przejeżdżam przez wszystko. Ja po prostu jadę. Ja mam na rondzie prosto, to jadę na rondzie prosto. Ja myślę, że zostaniemy na tym ciężarze, to znaczy ten ciężar będzie jej ciężarem roboczym na pierwszy tydzień, bo e, ładna technicznie trójka była na tym ciężarze już takim R P powiedzmy dziewięć, e, dlatego nie ma sensu iść wyżej, bo możemy robić jakieś odbijane, takie jakieś pierdolamento na czterdziestce, ale nie ma to sensu, zwłaszcza że chwyt biakromiczny jest dla niej chwytem nowym, co oczywiście w przyszłości powinno zaowocować e, lepszym wyjściem z dołu. Dlatego klatka będzie miała priorytet dwa razy w tygodniu. Ćwiczy, treningów są cztery. Jeden trening to będzie właśnie pin press, ciężar sobie dobierzemy, a jeden trening w pierwszym tygodniu to będzie właśnie trzydzieści siedem i pół, pięć trójek na tempie dwa, jeden, jeden, jeden. Czyli tak, dobieramy sobie teraz yy, aktywację yy, pod to, czyli na pewno foam roller, wall slide. Za chwilę Wam Klaudia pokaże, yy, jak, żeby zaktywować jej ten zębaty. Będzie to podciąganie chwytem neutralnym i myślę, że na tym zostaniemy, po czym przejdzie już do wyciskania pin press, co sobie zresztą zaraz zobaczycie.
generalnie to współpracuję z Grześkiem. Tak jak patrzę na niego, to nigdy nie wiem, czy pisze dla mnie plan treningowy, Czy przegląda samochody?
Akurat teraz piszę, ale przeważnie przeglądam samochody. Czyli mamy tak, dwa ćwiczenia aktywacyjne, foam roller, wall slide i pull up chwytem neutralnym. Klaudia Wam teraz pokażę, jak one wyglądają. Ćwiczenie główne, czyli pin pressy z gumą, sześć serii po sześć, tutaj tempa nie ma, ponieważ chodzi tu tylko o to, żeby zabrać to z martwego punktu. Następne ćwiczenie w tym planie, w tym dniu będzie to floor press, ale dumbbell, czyli na yy, hantelkach. Do tego dorzucimy sobie ze dwa ćwiczenia jakieś wiosłujące, czyli będzie to na przykład Renegade Row, żeby ją ustabilizować i będzie to na przykład Seal Row i to będzie jeden dzień klaty, a za chwilę sobie ustalimy drugi dzień klaty, który będzie jednocześnie czwartym dniem treningowym w danym tygodniu. Dobra, przechodzimy do pin pressów.
Ciągów.
Chciałem, żebyś zrobiła e, pokazowo pin pressy, żeby wszyscy mogli zobaczyć, na czym polega pin press.
Nie.
Damy żółtą gumę z jednej i z drugiej strony, żeby ona stawiała opór stojaki. Wysokość dostawy, dostawy zrobiona jest taka, żeby było to mniej więcej w tym jej martwym punkcie. Jeżeli będzie źle, to oczywiście poprawimy. Teraz przygotowujemy sobie sprzęt pod trening. Klaudia, napierdalaj. Ogólnie to będzie teraz testowe podejście, czy ciężar nie jest za duży, bo zapisałem jej w pinpressach sześć piątek. Jeżeli ciężar będzie za duży, to po prostu zmienimy ciężar w tabeli. Dlatego no, musimy sobie to po prostu ustalić. Sztangę odkładasz na stojak i wyciskasz z martwego punktu. I wyciskasz. Dobra? Zmniejszamy ciężar.
Podejście numer dwa, pierwsze niezaliczone.
No, poniosło nas z ciężarem trochę. Teraz mamy dwadzieścia dwa i pół kilograma. Ma być zrobionych sześć piątek, czyli spróbujmy, jak nam pójdzie piątka. Odłóż. Masz odłożyć na stojaku. Dobra. Czyli damy wyżej sobie o jeden ten, nie? Mamy wyżej już stojaki, czyli ten sticking point jest już wyżej. Sprawdzamy, jak nam to pójdzie. pięć ruchów, ciężar dwadzieścia dwa i pół na razie, czyli ten pierwszy tygodniowy. Dobra, teraz zauważcie, że guma jest zamocowana trochę do tyłu, a jak guma jest zamocowana do tyłu, to zmusza jej najszerszy do ciągłego spinania, bo odciąga ją w tył. Dodatkowa korzyść z zamontowania gum ciut z tyłu. Dumbbell floor press, czyli ćwiczenie pomocnicze do pin pressu. pięć ósemek, na dole ma być dwa pauzy.
I teraz jest wiosło jedną ręką i wracasz. Wiosło drugą ręką i wracasz. Dobra, mamy dzień pierwszy przerobiony, dzień drugi zaczyna się od kubańskich rotacji. Cuban rotation, wiesz co to jest?
Tak.
Wie co to jest.
To było to, to.
Następnie tak, tylko będziesz to robiła sobie w oparciu o kolano. My to robiliśmy z Michałem. I face pulle jako aktywacja, potem wyciskanie w chwycie biakromicznym pięć razy trzy i potem według tabeli będzie leciała sobie co tydzień. Na koniec dipsy i pullover cable, czyli ściąganie na wyciągu e, drążka górnego, żeby on był prosto do przedramienia.
Ósemka, ta?
Ósemkę, cztery ósemki, ósemka na rękę. Korzystając z tego, że mamy podwieszony T R X, zrobimy sobie drugie ćwiczenie, czyli face pull na T R X-ie. Dociągasz do... Nie, moja droga. Face pull, jak sama nazwa wskazuje, face, czyli do twarzy. Dociągasz to w ten sposób, tu. Do twarzy, wyżej, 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 wyżej. O właśnie, do samego końca. I opuszczaj. Do twarzy, tak jakbyś chciała dotknąć rękami czoła teraz. O właśnie. Głową do czoła. Głową do czoła, tak, jak Marcin. Tu, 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 wyżej, wyżej, wyżej. Tak.
Brakuje.
I ciągnij plecami teraz. O właśnie, to jest face pull. To jest face pull. Teraz powinniśmy sprawdzić y, ciężar na wyciskanie biakromiczne, ale że zrobiliśmy to już na początku, kiedy była świeża, bo teraz nie miałoby to sensu, to przejdziemy do dwóch ostatnich ćwiczeń, czyli dipsy na poręczach pięć razy pięć w rampie, czyli sto-, stopniowo będziemy dokładać ciężaru i cable pull-, pullover i to będzie ostatnie ćwiczenie, po czym zrobimy sobie tylko rozeznanie w rack pullach, jaki ciężar i objętość zastosujemy i to będzie na tyle. Cable pullover i rack pulle. Cable pullover tylko tak, powiedzmy, instruktorzowo, jak to wygląda. Chodź. Dobra? Ściągasz sobie to najszerszym. Ćwiczenie to na sam koniec, yy, wyciskania.
Tak, żeby się nie zmęczyć.
Yy, dodatkowo wzmacnia nam najszerszy grzbietu. Możemy sobie je zastąpić przenoszeniem hantelki. Nie, nie, Klaudia, na prostych rękach, ewentualnie ciut zgiętych. Nachyl się i naciągaj to.
Dokładnie. Tu masz, o właśnie. Ona sobie spina najszerszy przez to, pracuje sobie zębaty. Możemy sobie to zastąpić przenoszeniem hantelki za głowę w wyciskaniu. Fajny taki dodatek do treningu klatki, jednocześnie angażujący plecy. Możemy robić, jak sama nazwa wskazuje, na rakach, albo możemy wykorzystać koła Apollona. W tym wypadku są to koła wagona z Grandu, dwudziestokilowe koła, które podnoszą nam e, sam start sztangi, przez co skracają nam tor ruchu sztangi i możemy sobie popracować nad górną fazą dociągnięcia tego ciągu. E, ulubione zresztą ćwiczenie Wojtka, bo z tego co pamiętam, to w rack pullu pobił jakiś tam rekord Sosnowca, a potem zaczął śpiewać. Także teraz Klaudia, sześćdziesiątka, rack pull na kołach wagona. Dobra, mamy ustalony ciężar. Pierwszy tydzień będzie to setka, będą czwórki, będą to cztery czwórki na setce w rack pullach. Zastanawiam się, czy dawać te rack pulle co tydzień, czy one Cię za bardzo nie obciążą, dlatego po dwóch, trzech tygodniach po prostu zrobimy sobie tak.
Zobaczymy.
Jeżeli będzie za ciężko, odpuścimy sobie jeden tydzień rack pulli na rzecz y, czegoś do przysiadu. Także mamy plan prawie gotowy, teraz ja muszę tylko przyjść do domu i go dopisać, o ile mi się będzie chciało.
Będzie ci chciało, musi ci się chcieć, nie ma, że ci się nie będzie chciało.
Wtedy go wyślę Klaudii i Klaudia będzie mogła robić. Także mam nadzieję, że Wam się podobało. Zachęcam do subskrypcji kanału K F D, mojego kanału. Klaudia kanału jeszcze nie ma, ale ma Instagrama. Oczywiście dostaniecie, bo ma tam bardzo dużo nudesów i będziecie mogli sobie pooglądać.
Nie ma. Wagon kłamie, ale możecie <laughs> obserwować.
Będziecie mogli sobie pooglądać. Na razie.
K F D, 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 K F D.